Zapraszam na szklankę dobrej rozmowy. Ksiądz profesor Paweł Bortkiewicz wspomina, że rozmawiał kiedyś ze znanym polskim dramaturgiem, człowiekiem bardzo pewnym siebie i traktującym Polskę jako prowincję, zwłaszcza twórczo-literacką. Ksiądz Bortkiewicz zadał mu pytanie: A czy pan wie, który z polskich autorów jest najczęściej tłumaczony na języki obce? I został przetłumaczony na największą ilość języków. Dramaturg zaczął zgadywać lem, mrożek, miłoż, szymborska. Mina, mówi ksiądz Borkiewicz, jaką ten światowiec zrobił, gdy dowiedział się, że autorem tym jest siostra Faustyna Kowalska, była naprawdę zabawna. Święto Bożego Miłosierdzia. Bóg posłużył się polską zakonnicą. Mistyczką z kuchni, jak została określona, by przypomnieć światu o największym przymiocie Boga, a zarazem przymiocie najbardziej potrzebnym. Dlaczego akurat wtedy, dlaczego na początku XX wieku? Bo przecież był to okres, kiedy z niesamowitą siłą szatan dał znać o sobie, a grzech rozprzestrzenił się na cały świat, czego skutki odczuło miliardy ludzi. Moi kochani, czym jest grzech? Kapitalnie ukazuje to w książce Zraniony uzdrowiciel Henry Nowen. Mówi, że król miał czterech synów. Wyruszyli w różne części świata, by poznać umiejętności, które pomogą im potem samodzielnie rządzić państwem. Po roku zeszli się i chwalą się, czego się nauczyli. Jeden z braci mówi, ja Posiadłem taką umiejętność, że jak znajdę małą chociażby kość, kostkę, potrafię ją w jednym momencie ubrać w mięśnie. Taką czarodziejską umiejętność posiadłem. Drugi mówi, a ja, kiedy mam kość z takim mięśniem, potrafię oblec ją w skórę, a nawet obłosienie. Trzeci brat mówi, a to się dobrze składa, bo ja potrafię z tego zrobić różne części ciała. A czwarty mówi, a ja najwięcej się nauczyłem, bo potrafię w coś takiego tchnąć życie. Patrzą, leży jakaś kość, no to przećwiczmy tę umiejętność. Jeden z nich ubrał kość w mięśnie, drugi oblek w skórę i obłosienie, trzeci wykonał części ciała, czwarty tchnął w to życie. Okazało się, że niestety kość należała do martwego lwa. Lew ożył. Bestia rzuciła się na braci i wszystkich czterech pożarła. Kapitalny obraz tego, czym jest grzech, zaczyna się niewinnie, a życie człowieka zamienia się w ruinę. Gdy dodamy grzechy różnych osób, mamy do czynienia ze strukturami zła, z grzechem społecznym, ofiarą grzechu stają się całe nacje całe narody. I tak się stało u progu XX wieku, kiedy rewolucje i dwie wojny zdziesiątkowały ludzkość, a ludzie na własnej skórze poznali czym jest grzech. I wtedy Bóg posyła apostołkę swego miłosierdzia, żeby odpowiedziała na pytanie, które pięknie wyraził szwedzki poeta Artur Lundqvist. Czy jest jeszcze czas? Czy wobec tego, co się dzieje, jest jeszcze jakiś Czas dla człowieka i dla świata. Miłosierdzie Boże działa w życiu pojedynczych osób. Indywidualnie doświadczyło tego mnóstwo ludzi. Moi kochani, jest kapitalna historia londyńskiego gangstera Johna Pridemora. Urodził się w 1964 roku, a jego życie od dzieciństwa już nie było usłane różami. Gdy miał 10 lat, rozwiedli się jego rodzice, których bardzo kochał, i kazali mu wybierać, z kim zostanie: z mamą czy z tatą. I powiedział, zacząłem ich nienawidzić i podjąłem decyzję, że nigdy nie będę nikogo kochać, bo ten, kto kocha, jest raniony. Miłość prowadzi do ran. Mama zaczęła leczyć się psychiatrycznie. Ojciec wychowywał go jak mógł. Żeby się zbuntować, żeby zwrócić na siebie uwagę ojca, zaczął kraść. I w 15 roku życia wylądował w zakładzie poprawczym. Potem trafił do więzienia, poznał światek przestępczy Londynu, awansował w tym świecie i stał się jednym z największych gangsterów, handel narkotykami, pobicia, wymuszenia, przekręty, brudne interesy. I zdawałoby się, że to będzie jego koniec, że na tym skończy się jego historia. Pewnego dnia czekał przed domem na swojego przyjaciela, z którym miał grać w jakieś gry: palił, skręta i pił pił. Ponieważ jechał w samochodzie, podszedł do niego policjant i kazał mu dmuchnąć do alkomatu, i okazało się, że był na granicy normy. Policjant mówi: Ma pan szczęście, ale niech pan już ani łyka nie zrobi. I niech pan wraca do domu. Dobrze panu radzę. Wrócił do swojego mieszkania, zamknął drzwi, usiadł w fotelu i nagle stało się coś strasznego. Zaczął słyszeć jakiś głos, który wyraźnie do niego mówił. Głos wymieniał wszystkie jego grzechy i zbrodnie, w tym prawie że zabójstwo, którego mało nie popełnił. Zaczął przestawiać kanały w telewizorze, myśląc, że ten głos dobiega z telewizji. Tak był wyraźny. I namacalnie obecny, i nagle zrozumiał, że to jest głos Boga, który mówi z głębi jego sumienia. Ogarnął go niesamowity lęk: Idę do piekła. Zaczął płakać. Uklęknął na kolana i wtedy stała się rzecz niesamowita. Poczuł na swoich ramionach jakieś potężne dłonie, poczuł oblewającą go falę ciepła i pokoju. Przestał się bać. Te dłonie jak gdyby unosiły go w górę. I w tym momencie nie tylko uwierzyłem w Boga, ale byłem pewny Jego obecności. Myślałem, że trwało to kilka minut, patrzę na zegarek, wszystko trwało cztery godziny. Była pierwsza w nocy. Muszę się z kimś podzielić tym, co przeżywam. Nie wiedział, komu to powiedzieć. Wiedział, że jedynymi bieżącymi osobami była jego mama, która zdążyła się nawrócić, i ojczym. Wybrał mamę. Do tej pory przychodził do niej zawsze, gdy był pijany z bukietem kwiatów, o każdej porze dnia i nocy. Wiedział, że zawsze go przyjmie. Poszedł do mamy, tym razem trzeźwy, opowiedział co się stało, i tak rozpoczęła się historia jego nawrócenia. Dziś John Pridemore jest jednym z z najwitniejszych katolickich ewangelizatorów ma swoją stronę internetową, można go posłuchać na YouTube. A to, o czym powiedziałem, opisał w swojej książce, której nadał przepiękny tytuł: Ewangelia według gangstera. Spotyka się przede wszystkim z młodymi ludźmi i mówi młodzieży o miłosierdziu Boga, które daje szansę każdemu człowiekowi, nawet tak strasznemu gangsterowi, jakim był on w swoim poprzednim życiu. A jeśli rozważasz zasubskrybowanie naszego kanału, to właśnie teraz jest dobry moment, żeby to zrobić. Moi kochani, Pan Bóg nikogo nie przekreśla. Ojciec Piotr Ostworowski, Benedykt napotę medua Krakowski, Tyniec, Bielany, przyjaciel Karola Wojtyły powiedział kiedyś tak. Nawet jeśli człowiek jest zbrodniarzem Wyrzutkiem społecznym i wykolejeńcem, ale ma starą matkę, do której zawsze może przyjść, przed którą może się wyżalić, nie jest stracony. Ma kogoś, kto go zrozumie i przyjmie, ale powiem więcej: Tym, kto zawsze przyjmie, jest Bóg. Ojciec Piotr Stworowski kontynuuje swoją myśl: I ty również bądź portem dla ludzi zabłąkanych. Dla tych, którzy popadli w grzechy. Nie do nas należy wyróżniać czy potępiać. Bóg ogarnia życie każdego człowieka. Nie do nas należy kogoś wyróżniać czy wykluczać. Nie do nas to należy. Moi kochani, bądź portem dla zagubionych grzeszników. Takim portem stała się święta siostra. Faustyna Kowalska. Jej współpracy z Bożą Wolą zawdzięczamy dzisiejsze święto Bożego Miłosierdzia. Dzienniczek, koronkę, ostatnie deski ratunku dla grzeszników. Takim portem ma być każdy z nas. Nie tylko dziś dziękujmy za to, że doświadczyliśmy Bożego Miłosierdzia w naszym życiu, ale przyjmijmy to jako zadanie, bądź. Świadkiem i apostołem miłosierdzia wobec innych. Ojciec duchowny naszego seminarium, ksiądz Sebastian Pfeiffer, w jednym ze swoich rozważań, kapitalnie odnosi do takiej sytuacji życie obecnej już służebnicy Bożej, dr Wandy Błękiej. Lekarka, człowiek szerokich horyzontów, jest rok 1946. Brat wyemigrował do Niemiec. Jest już wtedy ta żelazna kurtyna. Nie może tam jechać, a bardzo kocha swego brata. Doktor Błońska wymyśla intrygę sposób, jak spotkać się i być z bratem. Potajemnie udaje się na statek, który jedzie do lubeki. Schowała się, wciznęła się na statek. Schowała się w składzie z węglem, i tak dostała się do Niemiec. Tam Odwiedza swego brata. Już nie ma drogi powrotnej do Polski. I teraz popatrzcie: miłość połączona z takim Bożym Sprytem, inteligencją i gorliwością, zapałem, by odwiedzić brata, sprawiła, że nie było dla niej rzeczy niemożliwej. W kryjówce na węglu przebywa podróż, żeby odwiedzić ukochanego brata. Jeśli będziesz chciał uratować grzesznika, dasz rady z Bożą pomocą. Nie poddawaj się. Wiem to z własnego doświadczenia, że jeśli człowiek się postara, każdego może uratować naprawdę każdego. I moi kochani, w to dzisiejsze święto Bożego miłosierdzia, weźmy sobie do serca słowa, które Pan Jezus wypowiedział wobec siostry Faustyny, było ich bardzo wiele, ale dziś chcę wam zadedykować następujące zdanie. Najwięksi grzesznicy mają prawo przed innymi do ufności w przepaść miłosierdzia mojego. Zostańmy z tymi słowami. Niech Pan Bóg nam błogosławi w doświadczaniu Bożego miłosierdzia i przyprowadzaniu do miłosiernego serca Jezusa naszych braci i sióstr. Pan z wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy nas wspierają. Informacje o tym, jak można nas wesprzeć, znajdą państwo w opisie tego filmu. Można to zrobić poprzez postawienie kawy, przycisk Wesprzyj czy wpłatę na konto. Jeśli ktoś jeszcze nie zobaczył życzeń świątecznych naszego biskupa, bardzo proszę, tu można je oglądać. Ksiądz Piotr pokazuje, gdzie można wejść w te życzenia.